Hej, siemano, z tej strony Jaszczurero, a oto kolejny poradnik. W tym, w dzisiejszym dniu będziemy nagrywali poradnik, jak e, zmontować film. E, ogółem ten film będzie bardzo krótki, który będę montował, bo on ma sześć sekund. Dobra, na początku musicie mieć KineMastera. E, link do KineMastera znajdziecie e, w filmie, jak zrobić intro. E, no, po prostu w filmie, jak zrobić intro na telefonie <clears throat> na moim kanale, więc tutaj już nie będę dodawał, yy, chyba że znowu znajdę. I wtedy yy, klikacie tak, yy, Empty Project, Media Browser, yy, bierzecie sobie, yy, w tym przypadku ja muszę wziąć Animated Texta, bo tylko z tego mam filmik zrobiony, yy, gotowe. I tutaj jest chyba filmik bez muzyki. Tak, to jest ten bez muzyki, więc to nie ten, przepraszam. E, jego trzeba wyciąć całego. Mm, nie, całego, całego. E, kurde. Teraz jak to się robiło? Um, dobra, <clears throat> po prostu zrobimy nowy projekt. Animated text, tego wziąć. Ale nie, ja powinienem mieć coś z tym z downloada. To będzie nie. Nie no, ja gdzieś tutaj powinienem mieć to w tym. Ee, w filmikach. No ale dobra, zrobimy już to bez dźwięku tego. Um, dobra. O kurde, zrobiły mi się dwa zdjęcia, dobra. E, to sobie odłożę tu. Albo tu lepiej. I teraz tak, możecie, jak klikając na to macie clip effect, e, none effect, basic title effect, e, możecie sobie dodać jakieś napisy, na przykład, nie, Jaszczurero wchodzące tam, e, a możecie po prostu nie mieć niczego. W takim przypadku e, po prostu wchodzicie w to, clip effect, wchodzicie do góry, none i już nie macie efektu. Speed control możecie sobie powiększyć, żeby było to y, na przykład półtora razy szybsze, żeby o wiele szybciej szło to wasze intro. E, macie też różne opcje do speed controla, sobie dam z powrotem jedynkę. E, macie też opcję rotate mirroring, e, czyli do obracacie sobie ekran tego, tak? W taki sposób, w taki sposób, nie wiem, w taki.
To dziwnie wygląda, ale też tak można. Mm. Do tego macie mm, color filter, czyli po prostu kolorystycznie możecie zrobić to szare. Na przykład i dodać smut, smutną muzyczkę, jak coś jest y, nie za fajnie wyszło. Znaczy nie za fajnie wyszło, że na przykład, nie wiem, coś wam się nie udało, tak jak na różnych filmikach na YouTube robią. E, no i tutaj możecie trochę jaśniejszy zrobić ten ekran, trochę to przyciemnić i zrobić w taki sposób, nie? I ja w taki sposób mogę mieć teraz intro. I to mo- a to jakbym to już nie widać. I jakbym dał tak i dałbym tak i to tak trochę i to podjaśnić, to by wyszło takie, no nie? No, ale że ja po prostu jakby nie za bardzo mi się chce bawić z tym, to najczęściej po prostu to zostawiam, nie? I wychodzi tak jak jest, nie? <clears throat> Normalnie. E, do tego macie też opcję na przykład, okej, nie mogę tego wyłączyć jakoś. To było chyba tak, nie? No właśnie. E, możecie też e, volume, głośność tego, co tutaj jest, e, że na przykład wyciszyć się, wyciszyć ten kawał, fragment, e, albo podgłośnić, że na przykład jak chcecie po prostu zamiast waszego głosu, bo coś tam gadacie na tym filmiku głupiego, wstawić muzykę i nie chcecie, żeby ten głos było słychać, a słychać go, albo nie wiecie, jak wy, wyciszyć sobie mikro w, w tele, znaczy na programie tym, albo w telefonie czy coś, to po prostu możecie tutaj sobie do zera zmniejszyć i tyle. Znaczy od początku możecie do zera zmniejszyć i tutaj zero i tu zero i po prostu musicie to trochę porobić, na, przy tym sobie porobić, ale i wtedy już nie macie w ogóle dźwięku. To jest już całe bez dźwięku w takim momencie. Eee, no, ale no. Audio filter, e, jeszcze możecie dodać na przykład dźwięk, e, albo jak macie głos, zmienić głos na przykład na robot, głos robota, nie? Żeby głos było inaczej słychać. Windet, widzicie, to tak przyciemnia wam, o, jakby była jakaś scena akcji, tak możecie sobie przyciemnić. No, ogółem to jest fajny program, tutaj macie przycięcie, możecie przyciąć w prawo i wtedy to znika. Ekstrakt audio, intro tekst, no i tak dalej, nie?
I tutaj możecie backgrounda lub to jest powtarzanie, zapętlanie dok- dokładniej. Yy, znaczy to zależy w jakim, w jakim sensie to miało być. To jest, yy, no, można na koń- może to po prostu skopiować i dać na końcową pozycję i na początkową, tak? Yy, dobra, do tego macie tutaj głośność, kompresor głośności. Yy, tu możecie dać na fulla, możecie na stówkę normalnie dać, możecie na minus, możecie dać normalnie na zero. Yy, no ogółem można się pobawić tym kompresorem i mieć to wszystko yy, no w miarę sensownie to, żeby wyglądało, tak? Do tego tutaj można sobie dodawać jakieś tam... Tutaj macie temat i tak dalej. No ale nic. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć.